Witam oglądających. Nadszedł czas na kolejny vlog. <laughs> Ciekawe, jak tamte w ogóle się przyjmą. Bo to tak opornie mi idzie wstawianie. Sobie ponagrywam, ponagrywam, a później nie powstawiam. I tak to wychodzi tutaj. Nie wiem, jak jest w ogóle kamerka ustawiona, zawsze zapomnę, jak to ustawić. No ale i tutaj o, talerzujemy odłóg, bo tutaj wygrałem ziemię w przetargu ofertowym z KOWR. 44,5 hektara. W dwóch kawałkach, w tym to jest 32 z groszem, z budynkami razem, które tam widać. Nie wiem, czy w ogóle to tam będzie dobrze widać tutaj. I po drugiej stronie jest tam 12 też i pół hektara chyba. Tylko klin tutaj tak do obróbki, niekształtne pola duże, ale kliny, no ale chociaż hektarami się nadrobi. Tam z początku mam tutaj gdzieś 13 hektarów już zaorane, wczoraj jeszcze to robiłem. Potalerzuję na bieżąco tylko tyle, ile jestem w stanie zaorać. Więcej nie robię, bo wtedy zaczęło padać, to też by się nie dało, jak już namięknie te stalerzowane, to nie idzie, a tak to jeszcze jako tako idzie po tym ścierni. Tu nawet to widać po pszenicy samosiewy były dość ładne, bo prawdziwie to rok czasu na to czekałem, aż się to wszystko rozstrzygnie. I bo to całkiem było na ofertowy 150 hektarów, to tam później były w poprzek działki, tam po 5, 6 hektarów, 9. Tak podzielili, bo to od dawna było tak podzielone, tam będzie droga jeszcze robiona wzdłuż i to mi akurat tutaj trafiło, tutaj te budynki, co są, to może tam oddzielny odcinek kiedyś nagram. A tam będę jako magazyny. I tam jest lichy stan do remontu, ale coś tam się może uda zrobić, naprawić, jak zezwolą, bo konserwator zabytków oczywiście na tym jest. Ale jak leciało się wszystko rozwalało, to żadnego konserwatora nie było. Tylko jak teraz chcesz remont zrobić, to konserwator od razu się znajduje. No i tak, to tutaj o, i ofertowy, no to tak jest dobry przetarg, bo nie jest wysoki czynsz. I tak jest za normalne pieniądze chociaż. I tylko że trzeba mieć punktację, nie? Dla mniejszych rolników to jest dobre rozwiązanie, którzy mają hodowlę, bo to też dużo punktów jest za hodowlę. I za odległość, jak się graniczy działko, tutaj jest to działko, które chce się brać, to wtedy jest też dużo punktów za meldowanie od działki. To tak się kilka wiek, kilka czynników zbiera i wtedy można naprawdę ładnie tutaj wyjść. No i dzierżawa na 9 lat, miało być na 10, ale rok czasu zeszło z papierami, z możliwością przedłużenia.
Także myślę, że chyba tu jakoś będzie dobrze z tym. No i tak, o, takie tutaj trochę górki, trochę takie równiejsze, różne. Tu jest ziemia. Ziemia dość dobra, tu jest trzecia A, ale trzecia A to podejrzewam, że to jest tam, gdzie te trzy bagna pozalewane. Hektar 90 to trzeciej A, 10 hektarów trzecia B i 27 tam chyba jest z groszem czwartej A. I piątej tam jest chyba 1,5 hektara. No i zabudowane jest 2,18 hektara. I tak to tutaj razem wyszło. Tutaj to pysz jak piorun jest to. Ciekawe, co tu wyjdzie. No tu planuję owies, znaczy już tak, już chyba nie będzie nic zmienione. Może kawałek jęczmienia tam, gdzie będzie lepsza ta, bo trochę tu badałem to ziemię, to za ciekawa nie jest. pH tam 5, 4, 8, w najlepszych momentach 5,5 łapie, także trochę będzie wapno posypowe. Kizeryt pójdzie. No a tam na te drugie 12 hektarów, tam to już jest w ogóle pysz i najgorzej wyjałowiona ziemia. To tam przyjdzie obornik, tak myślę, że mi starczy i kukurydza będzie zasiana, no bo w kukurydzy wiadomo, ten pysz się zwalcza, a to już teraz nie ma czasu, no żeby to tutaj opryskać, to ile to zejdzie, by musiał w ogóle ruszyć to. I co już by tyle kukurydzy też nie chcę, 40 hektarów, żeby kukurydzy pakować, bo też nakłady i później znowu to późno jesień, to a tu chciałem rzepak później siać, to nie będzie, później mi się całe zmianowanie popierdzieli w gospodarstwie przez to. Już w zeszłym roku mi się popierdzieliło, bo planowałem, że tu będzie zasiane pszenżyto wszystko praktycznie. Materiał siewny już był, wszystko było i tak zeszło z odwołaniami, jak tu ludzie robili. Także no i tutaj mało wiele to robi. No tam gdzie ten pysz, to wiadomo, że to trochę braknie tego się, to musiał z dwa razy praktycznie pojeździć. Nie wiem, tam może będę te górki poprawiał, gdzie najgorszy pysz jest. No i co tutaj, o dziki też tutaj widzę dużo urzędowały. Tu akurat nie, tam co zaorałem to część to też było dość dużo chyba dzików, bo było 8 gniazd, co maciory robią na proszenie. Także teraz się trochę tu rozpowszechni te stado na okolicy. Już było dość bezpiecznie, już tak nie było za dużo tych dzików. Ale się musi odnowić znowu diabelstwo i tak to. Tutaj kiedyś te bagna to było tylko tutaj te jedne, co jest takie z tymi krzakami na środku, tego tu w ogóle nie było. Nie wiem, jak tam pod słońce w ogóle będzie widać. Może jak będę orał, później dalej tam nagram z orania coś. Tutaj było tylko moje taki malutki tam kawałek, może 10 arów tego bagna, a teraz to ponad pół hektara ma tu wylało, bo tam poprzedni, który to użytkował, to sobie 20 hektarów zniszczył tu ziemi. Z obwodnicy wozili mu to glinę nieprzepuszczalną. Bagno było 4 hektary, odprowadzenie z tych bagien było tam do tyłu wszystko.
A że jak zawalił, tam podniósł poziom wyżej i woda przechodzi tu, a tam jest 20 hektarów, się i tak nie da wjechać, bo to woda na tym stoi na wierzchu i tam to na razie nie poszło na przetarg, bo sprawa w sądzie jest za to. Także no, nie wiadomo, co to później tam z tym będzie. Ma prawdopodobnie przywrócić to do stanu pierwotnego, ale <laughs> czy to mu się uda? To wątpliwe. No tu jeszcze by się przydał jeden ciągnik, żeby chodził z talerzówką. To by szybciej robota szła, by jeden talerzował, drugi orał, a tak to tylko jest jeden. I trzeba sobie radzić tak powoli. Tu już maszyny zostawiam na bazie. To tylko sobie trochę potalerzuję, przepinam pług orze i tak na przemian już do domu tego nie targam. Tu daleko nie mam, no ale jednak zjechać zawsze, a to coś się w domu zaraz bamuci, a jak już jesteś na polu, to już jesteś do wieczora i koniec. Zresztą teraz całe dnie to nie robiłem, tu 2 dni to zawsze tam, dzisiaj też tu dopiero co tam, która jest w pół do piąta, to dopiero tutaj zajechałem, bo to tu w mieście różne sprawy pozałatwiać, to zawsze i to jeszcze od tej ziemi było jeszcze kilka papierów i tak schodzi. Myślę, że jutro to już tak ostro od rana ruszę, to kawał to pójdzie, prawdopodobnie tam już do końca to powinienem te pole dojechać, jakby jutro dobrze poszło. Ale jeszcze nie ma tam dalej granic ustalonych. Ja tak mniej więcej wiem, ale tam żeby się później nikt nie burzył, to niech ten geodeta tam przyjdzie, jak ma przyjść i sobie tego tutaj wymierzy ładnie i się prosto linię strzeli i wtedy będzie równo. No a tutaj, bo tam ogólnie jeszcze 914 by też to talerzówkę pociągnęła, ale słabo, tu brak trochę prędkości, żeby to przewracało. Tu na tym perzu to nawet nie widać, że jechane jest, nie? Takie dziadostwo, ale chociaż przecięte to tak w pługu nie będzie się pchać. Kilka razy tam mi się wczoraj zaczęło zapychać, ale to już podejrzewam przez to, że ziemia za mocno marzła, takie skały i to trochę się tak licho przesuwało w tym pługu. Może żeby szerszą skibę zrobiła, tu 40 na skibę orze, ale ma co robić tutaj. W te górki jeszcze mokrawo trochę jest to. To już nie będę męczył tego silnika, bo to tylko 125 koni, to szkoda, niech jeszcze trochę pożyje sobie. O, tam widać aż tak jak są te wierzby, tam w oddali, nie wiem, czy ta kamerka akurat to uchwyci tak dobrze. Bo mówię, no nigdy sobie nie przymierzę dobrze, jak to ustawić i tak wychodzi. Bym musiał sobie jakoś zawsze ładnie naznaczyć. I wtedy tak, bo za każdym razem później problematyka, jak samemu, no to nie widać, jak to tutaj jest ustawione, czy dobrze nagrywa, czy nie. No i jak się później jeszcze rozgadam, to czas oczywiście przekroczę, bo potrafię i po 30 minut tak pierdzielić. No ale to może komuś by się tego, może by się znalazł jakiś taki wolny słuchacz, żeby aż tyle słuchał. <laughs> Ale co tu zrobić, jak tyle godzin się jeździ samemu, to on przez telefon się pogada, to zawsze też idzie. Nie jest źle. Także trochę czas muszę kontrolować, żeby nie przekroczyć. Tak chcę koło 15 minut coś zrobić takiego vlogaska. To może będzie więcej oglądających. Bo tak, to sprzęt ogólnie już prawie 2 lata, tutaj o 905 motogodzin ma. Znaczy 2 lata dopiero będzie w lipcu, no to jeszcze jak ja tutaj teraz to wszystko obalę, wiosenne zasiewy, to tam myślę, że koło 1000, tam pewnie 300 złapie może. Może tak, może no sianokosy jeszcze. To powinno tam się tutaj złapać. Jeszcze tu gnój będę woził od kolegi też na to trochę nabije się. Tak te 500 w roku to powinien ciągnik zrobić, żeby był uzasadniony zakup opłacalny. Bo jak mniej, to bez sensu jest tyle sprzętu, a później to nie robi, tylko stoi. A jak stoi, to te nowsze to się jeszcze gorzej psują jak w robocie. <laughs> Znaczy no na razie z tego jestem tu zadowolony. Nie narzekam, oby tak dalej chodził, to jeszcze w planach mam go ścipować, bo na 145 koni można tak sobie normalnie go tam ciachnąć. Ale nie wiem, tam aż tak jedni chwalą, drudzy nie, nie wiem tam. Jak ktoś to robił w takich ciągnikach, to dać znać, czy warto, czy nie warto. Czy to wytrzymuje. O. No oryginalnie seryjny z taśmy 145 takiego można kupić w czwórce tutaj, nie? Bo to jest czwórka w dużym gabarycie. Szóstka praktycznie to samo, tylko ma bardziej silnik upchany, a rozmiarami to się nie mieści. Jak 6 165 taki symbol, nie? Tego profi na przykład. To wtedy ta szóstka jest, nie? W tym samym gabarycie, ten sam udźwig podnośnika, wszystko. Także o, kamieni to tutaj nie ma, no dwa tylko były, tutaj kolega przyjechał, zebrał od razu na bieżąco, jak się wyorały. To tak w kamieniach za bogata ziemia nie jest, także dobrze, bo po drugiej stronie wioski, co mam tutaj, tam co mieszkam, to od pioruna jest kamieni, także chociaż jedno pole się obędzie bez zbierania, chociaż to. No i moje tutaj trzeba, no tutaj ten poprzedni właściciel to cały czas co użytkował, tam kilka razy może słomę pociął, a tak to wszystko sprzedawał na gorzelnię, na opał. Nawet od rzepaku wszystko szło, nie? No to tutaj ziemia to próchnicy to brak, naprawdę. Takie place tam, co już mam zaorane, to przy drodze było, że nawet chwasty nie chciały rosnąć, tak? Ziemia załatwiona, nie? I on tutaj różne kombinacje tworzył, aż w końcu sobie przegiął, jak zasypał te bagno i I wtedy zakończyła się jego dzierżawa, bo i tak jeszcze rok tam chyba, czy coś nawet, bo do 2020 miał tu nielegalnie se to jakoś obrabiał. Tam czynsz mu podnieśli, groszowe sprawy miał, jak trzykrotność czynszu zapłacił, to jego wiele nie ruszyło, a 220 całkiem było tutaj hektarów w tym PGR-ze i 70 poszło na licytację, a 150 na przetargi ofertowe. Te właśnie punktacyjne, nie? Także komu się udało punkty dobre złapać, to ma dobro dzierżawę i pewno. No i kto ma mniej ziemi, bo jak wiadomo, po 300, ponad 300 hektarów to już nie może brać tutaj. A ja tutaj miałem akurat teraz, akurat po tym, jak, bo to rok, jak się bierze od prywatnych osób, to rok czasu, rok przed trzeba mieć to ziemię, żeby się liczyła do punktacji, że masz po prostu więcej ziemi. To wtedy mniej punktów. Im więcej ziemi, tym mniej punktów zyskujesz. Ja tu miałem 21 ornego swojego, to tak akurat się załapałem, bo teraz co tutaj nabrałem dzierżaw, to już by było, jakby w tym momencie było, to już tam kilka, tam może tam niedużo ilość, ale troszeczkę by tam było, tam nie no, może nawet nie, tam, bo do 40 chyba jest tak, no półtora krotność średniej wojewódzkiej jest liczone te punkty. Jak masz poniżej półtora krotności średniej wojewódzkiej, to masz pełną pulę punktów. Jak masz więcej, to masz wtedy stopniowo zjeżdżane, tam jest za to maksymalnie chyba 20 albo i 30 było. No 20 na pewno było punktów, jak ktoś miał poniżej tej średniej wojewódzkiej półtora krotności, to akurat, a tu warmińsko-mazurskie u nas jest chyba 22, coś tam z groszem, to tak jeszcze idzie, no wiadomo jak. Teraz już jak teraz to mam tutaj te ponad te hektary, to wzięte, to już teraz jakby tam na przykład odzyskali to ziemię, to już jakby startował, to już znowu mniej punktów, bo już mam półtora krotności od Skarbu Państwa w ogóle, jak to jest, to już jest też od razu punkty mniej, nie? Że już jest, to punktacja od razu spada w dół, jak już masz coś wydzierżawione. No dobra, tu patrzę na zegarek, że to będzie tak koło chyba 15 minut. Mogę sobie ogólnie jakiś stoper nastawić czy coś tam, tak miał od razu obrazowo, by mnie bardziej to ruszało, żeby się nie rozgadać. Bo tutaj tak nie wiem, trochę zniżę, zwyżę, żeby <laughs> było coś widać w tej kamerce, bo mówię, no tak na pałę tylko ustawione. Co tutaj, jak to ta talerzówka robi, jak się sprawuje, no jestem zadowolony. Pół zawieszana, siewnik za to wieszam. 3-metrowy agromasza, podwójny talerz, zakleja się bardzo, porażka. Znaczy może te nowsze już nie, ale ja tutaj mam go chyba 3, 2018 chyba jest i szału to nie robi. Ciężki jest piorun, bo tonę waży.
No i teraz te nowsze patrzę już lepsze skrobaki. Tu jest liche skrobaki rozwiązanie, nie? No to kurczę było pierwsze ich takie chyba na tych podwójnych talerzach wydania. A ja sobie wziąłem, mówię, to będzie, mówię, fajna opcja na jakieś różne tam bezorkowe czy coś, jakby kto chciał, to można, mówię, bo to nieraz po sąsiadach się siało, to tam różnie było w tych polach zrobione. A tak jak jest talerz, to wszystko przychodzi talerzowa, to wszystko łyka, ale znowu się, no jak jest wilgotno, się zakleja piorun. Najgorzej na piasku to staje, bo jeszcze na glinie to jako tako się kręci, to jeszcze ujdzie to. Ale mówię, najgorsze piachy, to od razu staje. Skrobaki można nowe założyć, bo i co tam, 2 hektary one się wycierają, a tak jak teraz w nowych robotach, tak jak na podobie, jak w Kunie patrzyłem, jak kolega ma, to one są na takie jakby jak szpachtelka do tych tam gładzi i ona jest taka miękka, wygięte to i jak się ściera, to on się ładnie dociska i stale skrobie i to mi się podoba, nie? I tak powinno być zrobione ogólnie te skrobaki, a nie tylko prosta taka blaszka i co dwa hektary objedziesz i już blaszka, dziurka trochę wytarta i zaraz przykleja się ziemia i coraz więcej, więcej wyciera i za chwilę między talerze się tyle nazbiera, że wszystko stanie i koniec. I już po robocie. I trzeba wejść i skrobać szpachtelko ładnie. Także to nie wiem, albo jakoś przerobię, albo jakąś amazonkę kupię. Się zobaczy, bo tutaj co jeszcze tam sieję, tam co robię na tym gospodarstwie, no to jest amazonka z talerzem kopiującym i czyszczącym od razu. To jest fajna sprawa, to mi się podoba. To nigdy jeszcze się nie zakleiło. Takie były błota, różne siane gnojowice była rozlewana centralnie przed agregatem i nic, to szło. Ciągnik nieraz nie dał rady ciągnąć, a to Amazonę zawsze szło. A brona wirnikowa, nie, bo bierna to może by się tam tak nie urobiła w takim mokradny i nie, ogólnie no fajne. I żeby agromasz był tak, coś podejrzał, bo też ma z tym czyszczącym, ale nie wiem jak to się sprawuje. No już teraz to się tego boję, no to powinni jakoś tutaj trochę rozwiązać sprawę. No teraz nowych już rozwiązali, ale ja tu zostałem już z tym, a teraz całe redlice wymieniać to też nie jest tak tanio, żeby... To już chyba taniej wyjdzie cały siewnik zmienić. No nie wiem, się zobaczy jeszcze jak to wyjdzie. Dobra, to będę kończył. No tu jeszcze rzut na bagno, tu będzie za chwilę pewnie mokro, tam przy tamtym też było. Dobra, kto tam tego wytrwał do końca, to jakoś to ocenić, skomentować. Dzięki bardzo za uwagę, na razie.